Dzień dobry. Dziś Państwa i moim gościem jest Kacper Gordon, jeden z czołowych polskich koszykarzy młodego pokolenia, obecnie zawodnik Twardych Pierników Toruń. Cześć Kacper.
Cześć, cześć, dzień dobry.
W drugiej lidze byłeś kluczową postacią, w pierwszej też bardzo dobrze sobie radziłeś, ale w Ekstraklasie dopiero teraz zaczynasz przebijać się do regularnego zdobywania poważnych minut. I właśnie pytanie, czy lepiej odnajdujesz się w roli gwiazdy, najlepszego zawodnika, czy może wolisz, kiedy uwaga skupiona jest na innych, a, a ty po prostu robisz swoje?
E, wiadomo, że, że najlepiej jest być tym, tym głównym zawodnikiem, tą gwiazdą, jak to nazwałeś, ale, no ale każ-, z każdą rolą trzeba się, trzeba się oswoić, na każdą rolę trzeba sobie zasłużyć. Em, w drugiej lidze, w pierwszej lidze, no wiadomo, poziom był trochę niższy. E, tam byłem w stanie być tą, tą ważną postacią drużyny, gdzie, gdzie trenerzy dawali mi możliwości, żebym kierował drużyną. Mm, W Ekstraklasie muszę sobie na to zasłużyć i muszę udowodnić, że, że jestem na tyle dobry i, i że, że po prostu zasługuję na to, żeby, żeby być waż-, wa-, ważniejszą postacią. Mimo wszystko to aktualnie jestem bardzo zadowolony swo-, ze swojej roli w Twardych Piernikach i, i, no i planuję się rozwijać i, i tak jak to nazwałeś fajnie, no za ki-, za, może za, za, za jakiś czas jak najszybciej oby stać się tą ważniejszą postacią w jakiejś drużynie.
A jak bardzo, jak, jak bardzo w profesjonalnej koszykówce różni się rola młodego zawodnika od tego doświadczonego? Młodsi muszą robić coś, z czego doświadczeni są zwolnieni na przykład?
Mm, jeśli chodzi o trening, rzadko to się zdarza, rzadko to się zdarza, raczej, raczej każdy jest sobie równy. Oczywiście to zależy od trenera, od drużyny, od systemów. Oczywiście no, jeśli chodzi o noszenie różnych rzeczy, na przykład na wyjazdach, czy, mm, czy wykonywanie jakichś zadań poza treningami, to, to wiadomo, że młodzi to się tym zajmują i, i, i muszą te torby dźwigać. Mm, ale tak, tak myślę, że w treningu raczej, raczej to się nie różni. E, każdy trenuje tak samo i, i robi wszystko, żeby, żeby po prostu drużyna była lepsza.
Mhm. A jak wyglądały początki twojej przygody z koszykówką? To ze względów rodzinnych pojawił się pomysł właśnie na kosza?
Tak, tak. E, mój tata jest trenerem, więc, e, trochę naturalnie to wyszło. Mój tata w sumie nie, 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 nie był jakiś na, na, napięty w cudzysłowie, żeby, żebym, żebym grał w koszykówkę.
Mhm.
Oczywiście pokazał mi, em, wysłał mnie na treningi. Tak naprawdę z mojej woli jako dzieciak miałem, miałem taką trochę zajawkę.
Mhm.
E, no i z czasem coraz częściej trenowałem, coraz bardziej mi się to podobało i, i w-, tak naprawdę, y, Kończąc podstawówkę podjęliśmy wspólną decyzję, ja tam też, no głównie ja zadecydowałem, że chcę iść do gimnazjum sportowego i zająć się tym trochę, trochę bardziej poważnie i tak naprawdę dwa razy dziennie trenować w szkole sportowej właśnie w gimnazjum na Konwik- przy ulicy Konwiktorskiej. Tam grałem w Polonii Warszawa i jednocześnie w gimnazjum, które było sportowe, miałem możliwość trenowania rano przed, przed lekcjami.
Mhm. No właśnie twój tata jest związany z Polonią, e, wcześniej też trenował parę innych drużyn i od zawsze śledziłeś jego wyniki, ze wszystkim byłeś na bieżąco? E, czy, czy jednak przede wszystkim skupiałeś się na swojej karierze?
Tak, tak. E, Nie, no to, to na pewno, na pewno śledziłem jego wyniki, cały czas śledzę. Zdarzy, często jest tak, że oglądam jego, me-, jego mecze w Ekstraklasie kobiet. No, dużo, ja dużo z tatą rozmawiam, no, tak naprawdę naturalne jest to, że rozmawiamy dużo o koszykówce, bo jego tak naprawdę pracą jest koszykówka, aktualnie moją pracą też jest koszykówka, więc dużo tych rozmów jest. No i często są te przykłady właśnie czy z jego drużyny, czy z mojej drużyny i, i tak naprawdę ciężko jest nie wiedzieć, co się u niego dzieje, jakie są jego wyniki i tak dalej, więc, więc oczywiście śledzę, kibicuję i, i chętnie, jeśli mogę, to nawet bywam na, na jego meczach.
Mhm. A on był dla ciebie mentorem? To właśnie od niego się najwięcej nauczyłeś?
Myślę, myślę, że tak. Myślę, że tak. Tata pokazał mi tak naprawdę koszykówkę, jaką zna, wszystko, co, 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 co mógł, to mi przekazał, przekazuje nadal. Nadal w, oczywiście nie, nie stara się tego narzucać. To, co trener jakby mój mówi, jest kluczowe i on nie chce się z tym, broń Boże, sprzeczać, ale, ale zawsze stara się dorzucić coś, co może mi pomóc.
Jasne.
Co, co, co roku tak naprawdę robimy sobie taką, taką delikatną analizę e, mojego sezonu, co było dobrze, co było źle, co można dodać do, do mojego repertuaru, co, co można poprawić, co trzeba poprawić.
Mhm.
E, no i, i na pewno to, to jest bardzo przydatne i, i jestem bardzo wdzięczny za to.
No to właśnie a propos analizy, e, co uważasz za swoją najmocniejszą stronę i, i nad jakimi rzeczami teraz najpilniej musisz pracować?
No zacznę od tej, tych, nad czym muszę pracować. No na pewno jest to obrona cały czas, czy to w grze jeden na jeden, czy na piłce. Tak samo w grze zespołowej, no muszę, muszę się uczyć tego jako obrońca. No, nigdy niestety nie byłem jakoś wyjątkowo utalentowany pod tym względem, muszę bardzo mocno nad tym pracować. Trener Miloš Mitrović teraz kładzie na tym, na, na to bardzo dużą uwagę i, i myślę, że robię te kro-, kroczki, małe kroczki do przodu i rozwijam się w tym, w tym kontekście. A no moje mocne strony, no to na pewno jest gra, właśnie gra w ataku. No, bardzo lubię rzucać generalnie za trzy. Nauczyłem się z, trochę z czasem też, też kreować fajnie. Czasami udaje mi się podawać do kolegów. Nad tym też oczywiście muszę pracować cały czas, żeby, żeby stawa-, stawać się tym, tym rozgrywającym.
Mhm.
Ale, ale myślę, że moją mocną stroną na pewno jest rzucanie, kozioł i, i agresywność w ataku.
Mhm. No, ty właśnie łączysz grę na jedynce, na dwójce, ale bardziej widzisz się jako rozgrywający czy jako rzucający?
Zdecydowanie rozgrywający, zdecydowanie rozgrywający. Chyba po prostu nie mam niestety takiego, takiego wzrostu, takich warunków fizycznych, żeby grać na, na dwójce. No zobaczymy, no na pewno, na pewno ja chcę się rozwijać w kierunku, żeby być rozgrywającym. Oczywiście trochę może w kierunku takiego combo, ale, ale, ale moim celem jest granie na pozycji rozgry-, rozgrywającego i także polepszanie moich umiejętności kreowania drużyny i takiego playmakingu.
Mhm. I wiadomo, że na razie nie masz ze sobą wielu lat kariery, ale czy w tym momencie są już jakieś zawodowe decyzje, których żałujesz i takie rzeczy, które byś inaczej zrobił?
Na pewno, na pewno tak, ale, ale no po to są, po to się robi błędy, żeby gdzieś tam je, je, je uczyć się z nich tak naprawdę. I, i myślę, że, że każdy, każdy błąd no to, to jest doświadczenie. Może nie nazwałbym tego, tych, tych, tych błędów, no nie, nie nazwałbym tego tak, ale, ale, ale taka nauka po prostu i, i trzeba po prostu wziąć, wziąć z tego, z tego jak najwięcej i nie popełniać tych samych błędów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale tak, no wiadomo, błędy się zdarzają w każdej dziedzinie i tak naprawdę na każdym kroku, więc, więc pewnie coś by się znalazło.
A tak na szybko jesteś w stanie powiedzieć jakieś najgorsze rzeczy?
Nie, chyba nie, chyba nie.
Okej.
Tak na szybko nie, musiałbym się zastanowić dłużej.
Mhm. A jakie cele stawiasz sobie na ten sezon? To bardziej drużynowe cele i konkretny wynik, czy, czy bardziej indywidualne, na przykład zwiększenie minut?
Mhm. Są i takie, i takie. No, z, z drużyną bardzo, bardzo byśmy chcieli na pewno wywalczyć te play-offy. Będziemy musieli się mocno postarać po tym słabym starcie. No i, i to, to, to był od początku taki cel. Indywidualnie chciałem, chciałem przede wszystkim być regularnie w rotacji i, i, i gdzieś tam na to zasłużyć swoją ciężką pracą, swoimi dobrymi meczami. I myślę, że na, do, do tej pory nawet mi się to udaje, nawet dobrze mi w, mi w tym idzie.
Statystycznie nie chcę mówić, bo to tam gdzieś tam zachowuję dla siebie, ale, ale też mam jakieś tam takie swoje, swoje cele.
Mhm.
Z każdego meczu tak naprawdę chcę, staram się jak najwięcej wyciągnąć, oglądam te mecze, cały czas się uczę, więc, więc oby te cele się spełniały.
Mhm. Mhm. A patrząc czysto teoretycznie, to na tym etapie kariery jeszcze jako młody zawodnik wolałbyś grać po kilka minut w topowym klubie, w Śląsku na przykład, czy właśnie być kluczowym zawodnikiem, ale w drużynie z dołu tabeli?
No to jest takie ciężkie generalnie pytanie, które, które myślę, że, że wszyscy, wszyscy mają problem z odpowiedzeniem na to. No myślę, że chyba każdy, znaczy ja osobiście bardzo lubię wygrywać.
Mhm.
I, i oczywiście to też zależy od, od momentu kariery, w jakim się jest, bo, bo ja na, na tym etapie tak naprawdę chyba jeszcze aż tak bardzo nie potrzebuję tego, tego wygrywania, takiego wygrywania mistrzostw i tak dalej, e, tylko bardziej potrzebuję ogrania, żeby wejść na ten poziom, żeby regularnie oswoić się przede wszystkim z tą ekstraklasą.
Mhm.
E, no i, i, i na tym, na tym myślę, że się skupiłem i stąd też moja decyzja przejścia do, do Twardych Pierników. Ale myślę, że w późniejszym okresie kariery, no to na pewno zdobywanie tych mistrzostw, wygrywanie jest, jest, jest najważniejsze i, i, i to, tak jak mówię, właśnie jest, jest to bardziej uwarunkowane to, na jakim etapie przygody z koszykówką się jest.
Mhm. Jasne. A w tym momencie rozwijasz się w Toruniu, ale formalnie dalej jesteś zawodnikiem Śląska. I czy masz jakieś Mhm.
Tak, tak, jestem na... No do końca.
Czy, czy masz jakieś konkretne plany na dalsze etapy kariery, czy, czy raczej o wszystkim będziesz już na bieżąco decydować?
E, tak, potwierdzam najpierw pierwszą część pytania. Jestem wypożyczony z, ze Śląska Wrocław. Mam tam jeszcze kontrakt po, po tym sezonie na dwa lata.
Mhm.
E, ale nie, nie myślę na razie o tym, co się będzie działo później. Po sezonie z agentami usiądę, będziemy, będziemy gdzieś tam myśleć, co będzie dla mnie najlepsze i będziemy, no, będziemy szukać po prostu najlepszej opcji. Na razie o tym nie myślę, skupiam się na każdym kolejnym treningu, każdym kolejnym meczu i, i to jest dla mnie najważniejsze.
A jak wygląda rywalizacja między zawodnikami na tej samej pozycji? Czy najczęściej w jednej drużynie oni się nawzajem dopingują, czy raczej się zdarza, że, że cieszą się, jeśli temu drugiemu coś nie wychodzi?
Yy, no to te, <laughs> też dobre pytanie. Yy, różnie, to, to zależy też od, od osobowości tak naprawdę.
Mhm.
Yy, ja do tej pory trafiałem na takich, takich przeciwnik, przeciwników, kolegów z drużyny, yy, którzy, którzy raczej byli, byli w porządku.
Mhm.
Nie, nie było żadnych zgrzytów, nie było żadnych problemów. Aczkolwiek no, by, był, było wiele treningów, na których była mocna fizyczna walka, Nawet teraz y, przyszedł Sterling, y, Sterling Gibbs do nas, y, nowy zawodnik, no i, i, i już na pierwszym treningu gdzieś tam mieliśmy jakieś, y, jakieś tam y, pojedynki, że tak powiem, no nikt, nikt nikomu nie chce odpuszczać, no ale tak to wygląda, no każdy walczy gdzieś tam o swoje minuty, o swoją pozycję w drużynie i tak to jest, no on mi nie odpuści, ja mu nie odpuszczę, <laughs> no i, i tak to wygląda.
Mhm. Zdjęcie. Mhm. No właśnie, jak, jak ocenisz pierwsze dni ze, z Gibbsem? Da się go w ogóle porównać do Jordana Burnsa?
Yy, ciężko. Myślę, że typ zawodnika jest dosyć podobny, ale Sterling jest dużo bardziej doświadczony, no, ma, ma za sobą kilka lat już w Europie. Yy, wydaje mi się, że jest to też zawodnik yy, z trochę większymi umiejętnościami.
Mhm.
Yy, I, i myślę, że może, może nam du-, dużo dać, jeśli chodzi o, o, o sukcesy drużynowe, o, o wyniki.
Mhm. A masz jakieś swoje własne przemyślenia, dlaczego nie wyszło w Toruniu Burnsowi?
Mm, ciężko mi powiedzieć na ten moment. Myślę, że, że pod koniec sezonu będę mądrzejszy na ten temat, ale no na razie ciężko, ponieważ na, na treningach Jordan wcale nie wyglądał źle.
Mhm.
To, to nie było też tak, że, że on na przykład był dużo gorszy ode mnie na treningach. Wcale, wcale tak nie było. Oczywiście były, były, miał lepsze trening dni, lep-, lepsze i gorsze dni, ale, ale no też był, były te pojedynki na treningach i tak naprawdę w meczach on wyglądał dużo gorzej niż, niż na treningach. To, to ja wiem bardzo dobrze, bo, bo gdzieś tam się z nim kryłem i, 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 i rywalizowaliśmy przeciwko sobie.
Mhm.
No i widziałem, jak, jak potrafił, co potrafił przeciwko mnie robić na treningach, a potem co, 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 co mu się działo w meczach. No, ciężko jest to wytłumaczyć trochę, ale no niestety nie udało mu się. Myślę, że to też kwestia takiego właśnie tego doświadczenia, o którym wspomniałem.
Mhm.
To, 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 to był do-, tak naprawdę jego drugi sezon w, w Europie dopiero, bo tam w Bułgarii chyba zagrał, już nawet nie, nie, nie pamiętam ile meczów, ale też chyba, chyba nie za dużo.
Mhm.
No więc, więc no, tego doświadczenia miał mało, a jednak europejska koszykówka jest trochę inna od tej amerykańskiej, więc tak naprawdę muszą, muszą się zawodnicy przestawiać, szczególnie na pozycji rozgrywającego.
Mhm. A kiedy dowiedziałeś się, że będzie ta zmiana na, na pozycji twojego konkurenta do, do miejsca w składzie, to ucieszyłeś się, czy niekoniecznie, bo, bo przy słabej dyspozycji Burnsa pewnie mógłbyś liczyć na, na duże minuty?
Yy, ja chcę najlepiej dla drużyny, więc chyba, chyba się ucieszyłem. Znaczy ucieszyłem. No wiadomo, że to jednak Jordan był, był jakimś tam kolegą z drużyny, jakiś, jakąś tam relację już złapaliśmy.
Jasne.
Oczywiście wspominałem o tej rywalizacji na, na boisku, na treningach, ale, ale po, mecz, po, po treningach jesteśmy, jesteśmy kolegami, więc to, to jest jakby to po prostu normalna relacja. Yy, no więc, więc no, mieszane trochę uczucia. No wiadomo, że, że trochę szczęście, że, że przyjdzie może ktoś lepszy, nadzieja taka, ale, ale no też, też nie, nie za duże, no bo jednak kolega z drużyny został wyrzucony, więc to też, też jakby nie jest, nie jest idealne.
Mhm. Mhm.
Nie?
Mm, Co do ogólnie ligowego sezonu, to wyjazdy do, do innych miast, na inne hale to jest y, atrakcja i okazja do, do zobaczenia czegoś nowego? Czy już teraz bardziej przykry obowiązek i wolałbyś y, cały czas grać u siebie?
Na pewno nie, na pewno nie nazwałbym tego tak, że przykry obowiązek, ale no, atrakcja, myślę, ja, ja tu jestem, no ja generalnie kocham koszykówkę, więc dla mnie każdy, każdy gdzieś tam y, kolejny wyjazd, kolejny mecz związany z koszykówką to jest, to jest ogromna przyjemność i, i, i no nie, nie ukrywam, że, że na każdy mecz jadę bardzo podekscytowany, no i, i pełen gdzieś tam takiej motywacji, nie?
Mhm.
Ale tak, więc tak raczej w tą stronę bym poszedł, że raczej to jest atrakcja i, i przyjemność niż, niż jakiś obowiązek, że to, że to moja praca czy coś, raczej traktuję to jako, jako moje, no przyjemność moja taka.
Mhm. No tak. A jakich kibiców y, w lidze najbardziej cenisz? Na jakich halach y, gra się gościom najtrudniej?
Uff, no to, to, to jest dobre pytanie na pewno. No teraz byliśmy we Wrocławiu, na pewno przez ostatni rok to, to poszło tam, kibice wrócili do tych swoich starych zwyczajów sprzed, przed najle-, sprzed, sprzed najlepszych lat. Tam Szoku świetnie, świetnie to kieruje i, i to naprawdę weszło na bardzo wysoki poziom. No i nawet na meczu z nami, gdzie można by się niekoniecznie spodziewać fenomenalnej frekwencji, bo jednak jesteśmy aktualnie drużyną z, z dołu, to, to, to z dołu tabeli, to jednak było, było naprawdę dużo ludzi, była świetna atmosfera i no, ja uwielbiam takie mecze, uwielbiam grać przy takiej, takiej, takiej atmosferze. Yy, może nie było tego widać po mojej dyspozycji, ale, ale, ale tak jest. Yy, no na pewno Anwil Włocławek, ponieważ no, ta hala mistrzów tak naprawdę jest zawsze wy-, wypełniona. No i jeszcze bym tutaj w stu procentach dał Czarnych Słupsk, bo to, co na przykład się działo podczas y, półfinałów, y, które graliśmy ze Śląskiem rok temu, to było coś niesamowitego i naprawdę czapki z głów tam dla, dla kibiców, bo to, co robią atmosferę, to jest, to jest naprawdę wow, wielkie wow.
Mhm.
Zawodnicy z zagranicy byli, byli wszyscy tak naprawdę w szoku, że coś takiego może się dziać na meczach, nie? I, i to było bardzo, bardzo pozytywnie wspominam. Oczywiście no, nam to bardzo utrudniało, ale, ale, ale naprawdę pozytywnie.
Mhm. A do tego meczu, który teraz był we Wrocławiu, y, podchodziłeś jakoś szczególnie, czy po prostu mecz jak każdy inny?
Yy, Podchodziłem trochę szczególnie, co mogło się okazać błędem jednak, bo możliwe, że byłem trochę przemy-, przemotywowany i, i, i przez to, przez to tak, tak śre-, średnio zagrałem.
Mhm.
Yy, ale no, no co, no wiadomo, jak się gra przeciwko sta-, staremu, aktualnemu klubowi, no to jest, to jest, tak mogę powiedzieć, że staremu, to, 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 to chce człowiek udowodnić, no szczególnie, że jest wiele tam ko-, kolegów z drużyny, z którymi kiedyś się rywalizało, rywalizowało, przegrało się tą rywalizację, więc na pewno, na pewno chciałem, chciałem coś udowodnić, no a niestety się nie udało. No więc tak jak no, trzeba po prostu teraz, y, w kolejnym tygodniu dalej zacząć pracować i żeby tutaj jak przyjadą do Torunia, to, to zagrać dużo lepiej.
E, Poza samym graniem koszykówką interesujesz się też jako zwykły kibic? Oglądasz e, mecze, to wyszukując jakieś konkretne rzeczy, konkretne aspekty, czy, czy na grę patrzysz po prostu jak większość osób?
Tak, tak. Tak, oglądam, oglądam dużo koszykówki tak naprawdę. Yy, bardzo dużo oglądam Euroligi.
Mhm.
Lubię oglądać też polską ligę, no naszą, naszą ligę gdzieś tam, e, śledzę, śledzę, oglądam. Wczoraj oglądałem, e, dwa mecze, e, Dąbrowa, z kim gra Dąbrowa?
Z Łańcutem?
W końcu tak jest, Dąbrowa z Łańcutem i, i Legia ze Słupskiem. Oczywiście Legia, y, na-, następny nasz rywal, więc to tak trochę naturalnie wyszło, że chciałem zobaczyć, jak sobie, sobie aktualnie radzą. Em, no, więc, więc oglądam regularnie Euroligę, tak naprawdę prawie wszystkie mecze, mam wy-, wykupi-, wykupiony ten League Pass Euroligi, więc, więc, y, oglądam tydzień w tydzień.
Mhm. Czyli rozumiem, że bardziej europejska koszykówka niż N B A.
N B A rzadko, rzadko. Też lubię oczywiście, no bo to jest najlepsza liga, najlepsza liga świata, najlepsi zawodnicy grają tam, więc, y, więc warto jest też, też zobaczyć, ale no przez to, że, że jest różnica czasowa, a ja no rano mam treningi, to, to ciężko jest w nocy wstawać, dlatego raczej, raczej finały albo ewentualnie jakieś powtórki.
Mhm. A tam w Stanach albo tu w Europie masz jakieś ulubione kluby, ulubionych zawodników?
Yy,
Oczywiście poza Toruniem.
No w Stanach na pewno mam, yy, w N B A, no to Stephen Curry od, od wielu lat gdzieś tam się wzoruje, yy, jest, jest moim takim, no, mm, słowa mi brakuje, role model po angielsku, yy, no więc, więc na pewno się wzoruję na nim i, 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 i bardzo mi się podoba jego gra, no i biegiem rzeczy tak samo jest Golden State Warriors, im kibicuję i od, od tak naprawdę dwa tysiące trzynastego roku jakoś.
Mhm. Mhm.
No więc, więc to, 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 to na pewno jest drużyna, zawodnik, który, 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 których śledzę i, i, i kibicuję. A, a w Europie Euro, Euroligę w sumie oglądam dużo, ale to oglądam tak nawet nie, że kibicując.
Mhm.
Bardzo lubię też Shane'a, Shane'a Larkina.
Mhm.
Aktualnie ma kontuzję, ale nie powiedziałbym, że kibicuję na przykład Efesowi. Ale kibicuję F C Barcelonie, ale to bardziej tak jako, jako organizacji i w ogóle klubowi, tak samo w piłce nożnej, więc, więc po prostu F C Barcelona jako, jako organizacja kibicuję.
Okej. To na koniec już grałeś w Polonii, e, twój tata jest związany z Polonią, ty jesteś warszawiakiem, e, więc nie mogę spytać, Legia czy, czy Polonia?
Mhm. Yy...
A może oba?
No to, to jest takie, zawsze się mówiło, że albo Legia, albo Polonia. Ja jestem, wiadomo, jestem sercem związany z Polonią, jestem aktualnie, e, jestem wychowankiem Polonii, więc, więc ta Polonia będzie w moim sercu, ale nigdy nie miałem jakichś uprzedzeń, uprzedzeń do Legii. Zawsze jak chodziłem na mecze, jestem też z Bemowa, więc bardzo blisko miałem do, do, na mecze, na mecze koszykarskiej Legii. Więc, więc czy to była, jak była w pierwszej lidze jeszcze, czy, czy potem jak już grała w Ekstraklasie, to, to chodziłem i, i bardzo mi się podobała atmosfera, bardzo mi się nadal podoba, no i tak też nie, nie mogę się doczekać najbliższego meczu już właśnie z Legią, więc nie wiem czy oba, ale na pewno nie, nie ma tutaj jakiejś nienawiści takiej, czy, czy coś takiego, czy, czy tak, tak, tak bym tego po prostu nie nazwał.
Okej. E, To Kacper, wielkie dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był Kacper Gordon, zawodnik koszykarskiej drużyny z Torunia. Jeszcze raz wielkie dzięki.
Dzięki, dzięki.